Zostałem pobity, okradziony, nie mam dokumentów. No i chodzę, proszę jakieś, żeby jedzenie i śpię na ławce. I nie mam jak zrobić tych dokumentów.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mikołaj Prejma, <clears throat> 46 skończonych.
Pochodzisz z Ukrainy,
Tak, jestem z Ukrainy.
a spotykamy się we Wrocławiu. Jesteś w tej chwili osobą bezdomną.
Tak.
Od jak dawna?
Od 11 sierpnia.
Co jest powodem tego, że jesteś bezdomny?
Przyjeżdżałem z jednej budowy, pracowałem na fotowoltainik. Stawialiśmy panele po całej Polsce i przyjeżdżałem z jednej budowy na inną i w Chojnowie.
Fotowoltaikę. Mhm.
Tam musiałem znaleźć sobie na jeden dzień hostel i takich trzech facetów powiedzieli tam przez park, przejdziesz tam ten i tam gdzieś od razu będzie ten hostel. Szedłem przez ten park, tylko taki, nie wiem, czy to flaszką z wodą, czy czym, taki huk w lewą stronę i potem jakoś upadłem, nie wiem, obudziłem się bez tej torby, z dokumentów.
Czyli zostałeś napadnięty,
Tak. Zbili mi wargę tutaj, wybili mi zęby. Tutaj miałem, potem mi to zszyli. Już teraz tego tak nie widać, bo jest zszyte. A potem tutaj do Wrocławia <clears throat> przyjechałem, przywieźli mnie pogotowie. Tu mi szczękę złamali i tu mi takie skobę wstawili, żeby to tak.
żeby to się zrosło. Czyli na drutach masz tą szczękę, ale w dalszym ciągu ona jest tak zrobiona, tak?
Teraz druty już wyciągnęli, bo już niby tam coś tego, a tak, żeby jeść to tak sobie coś takiego lekkiego.
Mikołaj, dobrze mówisz po polsku. Od jak dawna jesteś w Polsce?
Cały czas.
Od ilu lat?
Ja mieszkam przy granicy. Cały czas się jeździło tam, jakiś towar się woziło, to. A tutaj na fotowoltaice jestem od już piąty rok.
Od 5 lat. Mhm.
Na samej fotowoltaice. Przedtem jeszcze jeździłem po innych robotach, nie? Ale tutaj akurat, że na fotowoltaice, to już piąty rok.
Czy masz krewnych w Polsce, czy tylko na Ukrainie?
Ja mam na Ukrainie.
Mhm.
Tutaj jest córka z wnuczką, z zięciem.
Ale przyjechali już po wybuchu wojny, tak?
Wino, oni... Nie, zięć też pracuje na fotowoltaice i tam. A córka przyjechała do niego, tak jak ta wojna wybuchła, no. Też tam.
Czy zwróciłeś się o pomoc do konsulatu?
Tak, byłem w konsulacie. Dali, nie miałem żadnych dokumentów. Zapad na Ukrainę. Byłem w policji, no, złożyłem zeznanie, że zostałem okradziony, pobity. Podali zapad na Ukrainę.
No, trzeba ustalić moją osobistość, nie?
Tożsamość, tak.
Tożsamość. Przyszło, że tak, mam papier, że jestem taki, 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 to wszystko jest. A teraz, żeby <clears throat> zrobić drugi paszport, byłem tam paszporty robią Ukraińcom w tym serwisie. Tam trzeba opłacić, bo dowód osobisty ukraiński też jest na Ukrainie. I trzeba teraz opłacić, żeby zrobili mi ID kartę ukraińską i paszport nowy, to mam zapłacić 1000 złotych. A ja z banku pieniędzy nie mogę wziąć, bo nie mam paszportu, nie? Ja mam w PKO banku pieniądze mam, ale ja nie mogę.
Nie możesz ich podjąć. A byłeś może tutaj po pomoc, na przykład w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej?
Byłem na dworcu kolejowym, tam pomoc dla Ukraińców. Oni mówią, że do konsulatu, no tak i tak i zrobiłem, do konsulatu, żeby mi to tożsamość i teraz, a dalej pieniądze nie mogę podjąć z banku, bo nie mam paszportu.
A konsulat nie może ci wystawić zaświadczenia, że to jesteś ty? Nie ma takiej możliwości?
Oni zrobili mi zaświadczenie, mam, że to ja jestem ja, ale w banku mi to nie przychodzi. Ja w banku, bo kartę mi też ukradli, nie? Ja to kartę zablokowałem, nie?
Mhm.
Żeby nikt się nią nie skorzystał. Paszport też zastrzegli, ale żeby podjąć pieniądze, to ja muszę mieć dokument, a żeby tam, żeby mi zrobili drugi paszport, to muszę zapłacić prawie 1000 złotych, tam 900, tam jest coś tam, prawie 1000 złotych. I jest taki teraz problem, że ja nie mogę podjąć pieniądze, bo nie mam paszportu, a paszport, żeby zrobić, to trzeba zapłacić prawie 1000 złotych, żeby mi zrobili drugi paszport, nie?
Czy twoja córka, która tutaj jest z zięciem, wie, w jakiej jesteś sytuacji?
Tam jeden chłopak, tam telefon mi też ukradli, ale znalazł, jak byłem w szpitalu, znalazł ją po tym i miałem z nią kontakt, zadzwoniłem, ale ona ma małą córkę, o.
Małe dziecko, tak? Jest zajęta.
Tak.
Ma swoje sprawy. Czy takich napaści na Ukraińców jest więcej? Wiesz coś na ten temat?
Nie. Tak chodzę gdzieś tam po ławkach, śpię, proszę o jedzenie.
Właśnie chciałem zapytać, z czego żyjesz?
O tak proszę.
I śpisz tu na ławce?
Tu czy tam gdzieś na przystanku, gdzieś. Tu, tam, tu, tam, tu, tam. Nie, że tam w jednym miejscu.
A czy wiesz, że obok dworca kolejowego jest noclegownia?
Ja tam był. Ja tam byłem.
Mhm.
I oni mnie, zapomniałem, jak ta ulica się nazywa. Oni mnie mówią, że to jest dla Polaków, a dla Ukraińców. To musisz, że musiałem się zwrócić tam do wolontariuszy, nie? No i co? A wolontariusze mi powiedzieli, że muszę najpierw zrobić dokumenty, żeby mogłem pójść, bo bez dokumentów to takich jakichś czarnych robót nie ma. Tu chodziłem po budowach, pytałem się. Nie, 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 nie ma dokumentów. No.
Nie ma szans.
No.
Z jakiej dokładnie pochodzisz miejscowości?
Koło Lwowa, przy samej granicy Mościska.
Mhm.
To jest 13 kilometrów od granicy Medyka. Przejście graniczne Medyka.
Czy będziesz wracał do siebie na Ukrainę, czy zostaniesz tutaj w Polsce?
Ja muszę jakieś mieć, żeby nawet wrócić na Ukrainę, nie wiem czy jak. Tu mi powiedzieli w ambasadzie, że muszę zrobić najpierw dokumenty.
A potem zobaczysz, co się wydarzy, tak? Mikołaj, bardzo ci współczuję, że zostałeś napadnięty i że musisz przeżywać ten ból. Uprzejmie ci dziękuję za tą rozmowę. Życzę ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję.